This is it, Marines! Let's get 'em!
Hej!
Jestem MarekGame TV, a ze mną jest...
Retro, siema!
Tak, sorry za lagi, jeśli są. Nutka leci w tle. Dobra, dzisiaj zrobimy, znaczy poszukamy sobie miejsca na gildię.
I takie jak ten No Life 666. Od zera do PvP. No. Coś takiego.
Sorry, jeśli laguję, zobaczę sobie tutaj w opcjach. Ustawienia graficzne. Czekaj, quality, fog off, no to...
Ej, to ja jeszcze udostępnię ekrany, okej? Żeby oni widzieli, co ja widzę.
Jasność. Po co?
Tak o, żeby oni widzieli,
Jasność, dobra, jasność.
co ja widzę. Okej?
Czekaj, a co to jest smoothing level?
Okej.
Czekaj, co to jest smoothing lighting level?
Czy będzie dobrze, czy źle.
A, że się wolno renderuje, tak?
No.
No to dobra.
U mnie trochę mogą być teraz lagi.
Sorry, jeśli trochę laguje. Dobra, dobra, idziemy szukać.
Dobra, ja już coś.
Gdzie szukamy?
Ty masz tą dobrą nutkę?
No, a później ci tam prześlę.
Okej, spoko.
Oj, sorry, że laguje, ale coś... Czekaj, o co tu chodzi?
Okej, to ja wyłączę może udostępnianie.
Ustawienia graficzne. A co to jest ten fog?
Czekaj, ja sobie ten. Broadcast settings.
Wydajność. United.
Okay.
Czekaj, wydajność.
Weź sobie na short 6+.
Ty, wydajność sobie ustawiłem na maksa.
Okej.
Myślę, że już nie będzie lagowało. O, jak teraz mi płynnie chodzi gra. Polecam dla tych, którzy nagrywają to coś.
O, widzisz?
Dobra. Oj, no trochę laguje, ale dobra.
O nie, creeper, creeper, bójcie się!
Mam nadzieję, że sobie poradzimy.
Dobra.
Masz jedzenie?
Jest?
A gdzie szukamy miejscówki?
Czekaj, ja ci powiem.
Dawaj na flya.
Leci za mną!
Dawaj na flya. Ej, kiedy ty zrobisz kanał?
Bo to trzeba się w górę wkopać.
Kiedy ty zrobisz kanał, bo chcesz do opisu dać?
Patrz. Ja mam kilo. Serio? A nie, dobra.
To... Czekaj.
Trzeba się w górę wkopać. Ja ci pokażę gdzie.
W górze będzie... Oczywiście podam IP serwera. Dostajecie tu VIPa za darmo, patrzcie. Jestem król Julian, patrzcie, jakiego mam skina. Ze mną jest poddany Mor. Znaczy Mori.
<laughs> Ty, nowy ten. Kurde, dalej nie można budować.
Fuck, mieczyk mi wypadł. Myślałem, że to CS, kurde. Wywalam i mi wraca. Ale to nie.
Ale mam dobrą miejscówkę, tylko że nie wolno ten. Weź sobie obejrzyj rzut ekranu. Tam chyba jest. Na czacie.
Czekaj, gdzie? Na Skype'ie? Wysłałeś mi?
Nie, na czacie ogólnie.
Czekaj, nie, mi nie pisze nic.
Aha.
Czekaj, się do ciebie tepnę.
Ty. Taką dobrą miejscówkę mam. Czekaj.
Się napiję. Mam nadzieję, że mi wszystko płynnie chodzi. I nie jest za głośna muzyka. Ej, głośna jest, Michał, muzyka u ciebie?
No troszkę, bo moja mama słucha disco polo.
Aha, okej.
No nic nie ma. Nic nie ma ogólnie.
Nie mam, bo ja mam to ściszone.
Ty, o tutaj se robimy?
Weź jeszcze raz mnie tepnij, bo ja nie tepnąłem się. Dobra. Mam nadzieję, że będą długie odcinki. Przygody.
O nie, creeper! O, creeper!
Ej, co tutaj jest? Ty, co tutaj jest?
Creeper musi zajść!
Ty, to jakiś biom jest taki?
Gin. No to jest biom, czaisz?
Ty, patrz, gildia tu jest.
No tak.
Ty, kradniemy ich?
Ale nic nie ma.
Ej, dawaj, tutaj claimujemy, czekaj. F, R, A, T.
Ja wiem gdzie. Chodźmy trochę dalej.
Polacy się nazwę, dobra, F, I.
Serio, a nie lepiej Madagaskar.
Czekaj. F, nie, F, L, A, W. Gildia rozwiązana F, R, A, T. Madagaskar.
Ja chcę. O.
Dobra. Dołącz F, Infita Madagaskar. Ej, dawaj, tu claimujemy. F, Claim.
Trzy.
Ty przejął, dobra. Idę tam na górę jeszcze przejąć.
Ale ja już mam taką dobrą miejscówę.
Ale już tu zaklejmowałem.
Nie jesteś członkiem żadnej frakcji.
To do...
Oj. F-join. Sorry.
No, a co ty myślałeś?
<laughs> Napisałem ją.
<laughs> Dobra, okej. Okay. Tutaj już zaklejmowaliśmy.
Jeśli byście chcieli, destroja płyty za 8 zł, a tak naprawdę
O, patrz, jeszcze mamy kopalnię, widzisz?
ten. <laughs> A ty gdzie jesteś?
Kopalnię już tam klejmuję.
TPA C.
Czekajcie, czekaj, bo ja muszę iść po baterię.
Dobra.
Batery.
Czekaj, może tutaj nie będziemy robili miejsca na gildię, co? No, ja nie będę tu robił miejsca jednak. Bo się tu nie opłaca za bardzo robić. Jesteśmy na biomach. Mam nadzieję, że słychać muzykę trochę. Że mnie nie zagłusza.
Dobra. Jeśli może słyszycie jakieś gówno disco polo.
Mam nadzieję, że słychać muzykę. Zarobiłeś złoty 15 za zabicie zombie. O, fajnie.
Jak zabijesz świnę, to dostajesz dolara.
Dostałem dolar 15. Może tam nie róbmy, dawaj znajdziemy sobie jakieś podziemia czy coś.
Dobra.
Jakieś biomy. O, mam już jeden biomek. Tepa jak chcesz.
Co ty tam jesteś w dziurze?
Tak, w dziurze jestem jakiś.
W dziurze.
Ale ja chcę się niżej podkopać, nie tak wysoko.
Tak, żeby diaksy już były.
Przy lawie może. Ty! Wpadłem do jakiegoś domu. Ty, chyba tu już wcześniej ktoś był przed nami.
Znowu?
Ciekawe, czy tu jest gildia.
Gdzie ty?
Nie. O!
Nie jesteś w tym tunelu.
Mam pomysł, tutaj zaklejujemy.
Ty nie jesteś w tym tunelu.
Sobie tepnij się, czekaj. F, C, home. Chodź na F home. Czego? A przecież się zajęłem. Ty przejął żal? Przecież zajęłem teren.
F home, Madagaskar.
Set home. Madagascar. Myślę, że nie będę się pod... Jak to nie mogę? Mam